Siema, jeżeli mieszkaliście kiedyś w Niemczech albo po prostu uczyliście się języka niemieckiego, to zapewne wiecie, że mamy wiele zapożyczeń właśnie od sąsiadów zza Odry. I na przykład tamtejszy Werkstatt to u nas warsztat, Kneipe to knajpa, a Gelandewagen to gelenda. Pomimo tego, że można by było powiedzieć terenówka, gdyż Gelände oznacza teren. Jak zwał, tak zwał. Moi mili Państwo, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam właśnie legendę. Przepraszam, gelendę. Rozpocznijmy może od otwierania i zamykania drzwi. Cóż za piękny, charakterystyczny dźwięk, charakterystyczny dla dużego Fiata i właśnie klasy G. Jak już może zauważyliście, na dywaniku mamy tutaj oznaczenie V8. Pojawiło się ono również na zewnętrznej części karoserii, a to oznacza, że mamy do czynienia z wersją szczególną, ale po kolei. Prace nad pierwszą G-klasą ruszyły już w roku 1972, gdy król Iranu zasugerował Niemcom, aby stworzyli wojskowy terenowy samochód. Możecie sobie pomyśleć, co ma wspólnego król Iranu z Mercedesem. Otóż był on znaczącym akcjonariuszem. Jak powiedział, tak zrobili, a po kilku latach w roku 1979 Gelenda trafiła na szerszy rynek i można było ją kupić w salonach. Początkowo był to samochód traktowany jako typowa terenówka, następnie z biegiem lat zyskał symbol statusu i prestiżu. Świadczą o tym przede wszystkim wyniki sprzedaży. Do roku 2020 nowych nabywców znalazło 400 tysięcy kwadraciaków, a do 2023 aż 500 tysięcy. W tych ostatnich latach mowa oczywiście o kolejnej, nowszej generacji, która pomimo możliwości wyposażenia jej naprawdę luksusowo i pomimo tego, że w większości przypadków z asfaltu nie zjeżdża, to jest równie wytrzymała jak oryginał. Nie musicie nawet mówić po angielsku, aby zrozumieć wyniki testów, których dokonał Whistling Diesel za oceanem na drugiej generacji 463 dostępnej od roku 2018. Tutaj mamy generację numer 1 w wersji 463, która była dostępna od roku 1990 i ona również w kwestii wytrzymałości ma się czym pochwalić. Tutaj akurat mamy egzemplarz z roku 2005 i właśnie czymś takim w 2006 niemiecki filmowiec Thomas Junker pokonał Syberię, przemierzając bezawaryjnie 19 tysięcy kilometrów w temperaturach, które sięgały do minus 53 stopni Celsjusza. Warto odnotować, że Thomas również jeździł 500. Już za moment zajrzymy pod maskę, ale chciałbym wam powiedzieć o jeszcze jednym Niemcu, który nazywa się Gunther Holtorf i trafił on do Księgi Rekordów Guinnessa. Odwiedził 215 krajów i przejechał 900 tysięcy kilometrów właśnie w Gelendzie, ale troszkę starszej, z 88 roku. I jeszcze jedna rzecz związana z dosyć długim okresem produkcji. W tym przypadku trzeba zwracać uwagę na detale, jak na przykład przezroczyste klosze kierunkowskazów, które w G-klasie zagościły w roku 2002.
Niezależnie od roku produkcji i faktu, że samochody te są pancerne, warto znać przeszłość egzemplarza, który zamierzacie kupić. Na rynku jest sporo fur po przejściach, o których sprzedawca nie zawsze Was poinformuje. Używając kodu rabatowego JARPEN na CarVertical otrzymacie 10% zniżki na zakup raportu i co ważne, nawet jeśli nie macie numeru VIN, możecie spróbować z numerem rejestracyjnym. Oprócz ciekawych zdjęć, raport może zawierać na przykład archiwalne zapisy przebiegów i wiele innych istotnych informacji. W razie czego link do tego serwisu umieściłem w opisie pod filmem. A wracając już do głównego bohatera i jego silnika, oto M113, czyli dosyć popularna 5-litrowa V8, która do wersji G500 trafiała w latach 1998-2008. Jej moc to 296 koni mechanicznych, a maksymalny moment obrotowy wynosi 456 Nm. Silnik ten gościł w wielu Mercedesach, jak na przykład S-klasie W220, E-klasie W211, czy też SL-ach R230, a nawet R129. W tym zestawie przyspieszenie do 100 km na godzinę zajmuje 10 sekund, a prędkość maksymalna wynosi 190 km na godzinę. Oczywiście w przypadku G-klasy to nie są najważniejsze parametry, ale warto o nich wiedzieć. Średnie zużycie paliwa natomiast wynosi 16,7 litra na setkę. Oczywiście mowa o danych producenta. W ogóle spójrzcie na to, zaledwie 68 tysięcy kilometrów przebiegu. To oznacza, że ten egzemplarz większą część życia może mieć dopiero przed sobą. A jak już tak zasiadłem za kierownicą, przejdźmy może do rzeczy ważniejszych od przyspieszenia. Ten samochód to jest prawdziwa terenówka, a nie tylko pokazówka. Mamy tutaj blokady dyfrów, możecie spiąć sobie to centralnie, dołożyć tył, a na sam koniec jeszcze przód. Do tego jest jeszcze low range oraz high, tuż obok malutki schowek, następnie popielniczka, tudzież śmietnik i gniazdo 12V. Jest tempomat, jak i ogranicznik prędkości. Wszystkie cztery szyby regulujemy elektrycznie, podobnie jak położenie fotela. Są grzane tyłki, dwustrefowa klimatyzacja, dwa schowki pod podłokietnikiem, w tym płytki oraz głęboki, tchórzołapka, która przyda się na bezdrożach oraz schowek tuż przed pasażerem, który jak widzicie nie amortyzuje i podskakuje, ale przynajmniej ma miejsce na dwa kubki. Chociaż tutaj napoje postawiliby chyba tylko wyjątkowo odważni. O, jeszcze jedna rzecz. Jak widzicie, mamy tutaj naklejkę po japońsku, gdyż ten akurat egzemplarz przyjechał do nas właśnie z kraju kwitnącej wiśni. Spośród wielu papierków znalazłem m.in. ocenę samochodu na 4, czyli prawie najlepiej. Wnętrze natomiast oceniono równie dobrze, na B. O, patrzcie, jaki ładny folder i faktycznie na samym początku miałem rację, mówiąc, że mamy do czynienia z legendą. Ale gratka dla kolekcjonerów. Historia Mercedesa po japońsku.
A dla wnikliwych osób jest tu jeszcze troszkę historii. Ocena Japończyków to jedno, ale może sami sprawdźmy, jak zachował się ten Mercedes przez 18 lat, rozpoczynając od siedziska. Wszystkie nitki są na swoim miejscu, żadnego widocznego przetarcia nie zauważyłem. Podobnie wygląda sytuacja z boczkiem oparcia. Tutaj również wszystko jest na swoim miejscu. Ogólnie stan dobry. Następnie rzućmy okiem na kierownicę po lewej i prawej stronie oraz na podłokietnik pomiędzy fotelami, na którym śladów po łokciach nie widać. Fotel pasażera jest również w świetnym stanie. Jak tak sobie oglądam wnętrze, moją uwagę przykuł dosyć nowocześnie wyglądający napis Mercedes-Benz na progu. Widzicie, jakie ładne podświetlenie? Do tego na podłodze mamy dywaniki z logo V8, które nie są wychodzone. Przechodząc już do tyłu, sprawdźmy, jak będzie siedziało się towarzyszom podróży i tutaj podobnie jak z przodu, wykończenie oraz stan są na wysokim poziomie. Ilość miejsca do fotela oraz na wysokość jest wystarczająca, ale siedzi się bardzo wysoko, dosłownie o głowę wyżej od kierowcy. Spójrzcie sami i właśnie w takim przypadku, zwłaszcza dla niższych osób, przydatny jest próg. Przy okazji zauważyłem jeszcze jedną ciekawą rzecz. Mamy tutaj podgrzewane fotele również z tyłu. Przechodząc do drzwi numer 5, które otwierają się w równie ciekawy akustycznie sposób, przejdźmy do bagażnika. Jak widzicie, pojemność jest naprawdę solidna. Kabina pasażerska jest oddzielona taką oto siatką. Na podłodze znajdziemy kilka zaczepów. Występują one również po bokach, ale w innej formie. Jest zmieniarka na płyty CD-ROMu. Koła zapasowego natomiast pod podłogą nie znajdziemy, gdyż znajduje się na klapie. Z ciekawostek podkreślających wytrzymałość i niezawodność tego samochodu dodam, że przednia szyba jest absolutnie płaska. Ma to na celu uratowanie kierowców, którzy wybiorą się w jakieś strasznie odległe zakątki świata, stłuką szybę i będą mogli ją naprawić jakimkolwiek kawałkiem szkła znalezionym gdziekolwiek u jakiegokolwiek szklarza, który będzie w stanie ją przyciąć pod wymiar. Nie ma tu żadnych zaokrągleń. Kolejna ciekawostka to te wystające kierunkowskazy, które montowane są tutaj na stałe. W kolejnej generacji ten aspekt w tej formie już niestety nie przeszedł. Niestety, a może istety, gdyż chodzi o ratowanie przechodniów przed jakimikolwiek uszczerbkami na zdrowiu, gdyby taka G-klasa w nich wjechała. Jak więc Mercedes rozwiązał ten problem? W kolejnej generacji przy jakiejkolwiek stłuczce z pieszym kierunkowskazy są po prostu chowane. Ostatnia ciekawostka to utrata wartości, a raczej jej brak. Po prostu właściciele tych samochodów wiedzą, co mają i nie chcą sprzedawać ich za bezcen. Gdy G500 w 2005 roku było nowe, kosztowało 82 tysiące euro.
Doliczając inflację, na dzisiaj byłoby to już 120 tysięcy. Przeglądając niemieckie portale sprzedażowe, możemy zauważyć, że roczniki 2002-2006 rozpoczynają się od 27 tysięcy i bardzo szybko idą w górę. Raptem czwarty egzemplarz to wydatek już ponad 40 koła. Spośród 51 egzemplarzy z tych roczników mediana, czyli cena środkowego, to prawie okrągłe 50 tysięcy euro, a więc można rzec 42% ceny początkowej. W kwestii polskich cen, jeśli do wcześniej wspomnianych 82 tysięcy doliczymy akcyzę, robiło się z tego 97 koła. Po doliczeniu inflacji mamy 142, a po przeliczeniu na złotówki otrzymujemy 614 tysięcy. Jak więc widzicie, nie są to tanie rzeczy. Ile kosztuje prezentowany egzemplarz? Odpowiedź poznacie w ogłoszeniu z tym samochodem, a link do niego zamieściłem oczywiście w opisie pod filmem. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!